Dzień dobry, witam wszystkich serdecznie. Chciałem wam pierwsze pokazać, jak wygląda firma, która robi z tą drogą. Nie wiem, jak to będzie tam widać, ale pewnie będzie widać dobrze. I no, jest tam napisane mostmar.pl. No, sprzęt też jest. Jakiś tego, w każdym bądź razie jest sprzęt dość, dość porządny. Robią, bo robią. Ja nie mówię, że nie robią. Tylko weźcie, popatrzcie teraz na tą drogę. To jest normalnie horror. To jest jeszcze początek. Można powiedzieć, że ewentualnie można by było po tej drodze jeździć. Ale wyraźnie powiem tak, że jeżdżę tutaj, teraz jadę na rowerze górskim. Tam zeszedłem, bo chciałem pomalutku iść i pokazać, jak ta droga wygląda. Ale jak jeździłem na szosowym, to co żem przejechał tutaj, to dętka była przebita. No także za każdym razem musiałem nową dętkę kupować. Pytam się, kto mi za to zapłaci. Firma po prostu lekceważy sobie ludzi, no lekceważy sobie użytkowników tej drogi. Żeby to jeszcze była <clears throat> droga, jak to się mówi, jakaś wiejska. No to bym tam mówię, jeden samochód na ileś tam przejedzie, tego można by było to jak to się mówi, wrzucić maliny. Ale ta droga to jest droga krajowa, droga przelotowa na Kraków. I coś takiego jest. No zobaczcie sami, jak teraz samochody jadą, jakie dziury są, jakie to wszystko. To po prostu woła o pomstę do nieba. To już normalnie człowiek to nie może nic powiedzieć, bo to po prostu śmieszy. To jest śmiech normalnie. No. Tak firma sobie lekceważy ludzi, bo nie stać ich, jak wygrała przetarg, to trzeba było zrobić jakiś porządny objazd z boku i jakiś asfalcik tutaj zrobić, żeby ta droga, nie musi być asfalt, może być smołówka, może być wywałowane, ale żeby nie było tych dziur. No panowie i panie, wszyscy ludzie, patrzcie się, jak te samochody jadą pomalutku, bo się boją, żeby nie pourywać jakichś części ważnych. No i jeszcze jedna sprawa. To jest do firmy.
A teraz do naszego urzędu gminy, no się pytam się, czy oni tutaj nie wiedzą, czy nie jeżdżą i tak dalej, czemu nie interweniują, no po prostu to jest normalnie, dla mnie ten urząd gminy to chyba jest tylko po to, żeby być i załatwiać sprawy w Łękawicy, a już Kocierz to już się nie liczy, no, bo taka jest prawda, no. Jeżeli cokolwiek się zgłoszą do gminy, mówią tak, dobra, będziemy próbować, będziemy załatwiać, ale nic nie jest załatwione. I tak samo z tą drogą, no. Przecież ten wójt, ci radni, od czego są? Pytam się, od czego? No. Tyle chciałem po prostu przekazać, jeszcze w drugą stronę to odwrócę i tak dalej. I zobaczcie właśnie. Dziękuję za uwagę. Do widzenia.